Trek Lexa S L Series. Jest to rower skierowany do pań. Rower szosowy, tak jak można zauważyć, jest dobry na asfalcie. Ten rower mogę polecić tym, którzy chcą nie tylko jeździć po gładkim asfalcie, ale i również po takim, jaki możemy spotkać w większości w Polsce. Ten rower został zaprojektowany przez Treka dla pań. Jest to seria skierowana do kobiet i możemy o tym się przekonać poprzez spojrzenie na geometrię czy też na rozmiary ram. W tym egzemplarzu występuje rama pięćdziesiąt i malowanie, jak i całokształt dopełnia kobiecy szyk. Da się zauważyć, że rower ten ma w sobie właśnie taki zadzior do tego, żeby troszeczkę bardziej przycisnąć w korby. Trek Lexa wykonany został z aluminium. Ten egzemplarz jest to seria sto i jest to początkowy model z tych oto serii modelu Lexa Treka. Mamy go na osprzęcie Shimano Tiagra. Shimano Tiagra w wersji dwa na dziesięć daje radę i spełnia swoje potrzeby. Mamy tutaj zastosowaną z przodu korbę F S A z największym, y, z rozstawem blatów pięćdziesiąt trzydzieści cztery. Z tyłu natomiast jest Shimano Tiagra, klasyczna przerzuteczka. Reszta komponentów, tak jak to u Treka, jest to firma, która współpracuje i nawet to jest rodzima firma, czyli Bontrager. Mamy tutaj opony Bontrager dwadzieścia trzy C, siedemset dwadzieścia trzy C, sliki, następnie mostek, jak i kierownica aluminiowa z Bontragera, karbonowy widelec też od Bontragera, w sensie od Treka.
Z przodu, jak i z tyłu występuje przerzutka o tej samej nazwie. Nie ma tutaj oszustwa, jeżeli spojrzymy na to, jak to się klasycznie patrzy, że tylna przerzutka jest bardziej skierowana do tego, aby odbiorca lepiej to łyknął, mówiąc kolokwialnie. Także mamy tutaj też również hamulce szczękowe. Jest to optymalny wybór, jeżeli jeździmy po drogach płaskich, nie wybierając się w wysokie góry. Również koła są od firmy Bontrager. Jest to model T L R. Następnie możemy spojrzeć na to, iż całe wykonanie i całokształt tego otóż roweru jest fajny. Mi się osobiście podoba, z chęcią ja jako mężczyzna bym takim rowerem jeździł. Niemniej jednak są to kolory skierowane dla pań. Mamy tutaj również cieniowane szprychy, mamy siodełko marki Bontrager model Infinity, mamy sztycę Bontrager, która ma dwadzieścia siedem przecinek dwa milimetra, która fajnie pochłania drgania i dobrze to robi. Także rower ten skierowany dla pań da sobie radę również i dla niskich panów. Szczerze, sam bym na nim pojeździł.